Czy wiecie, że Leszno jest jednym z tych miast, gdzie na każdy tysiąc mieszkańców przypada naprawdę wiele samochodów? Jesteśmy pod tym względem w czołówce, podobnie jak mieszkańcy Poznania czy Kalisza. Właśnie z tego powodu w tym mieście każdy parking jest na wagę złota. No i patrzcie, tu jest hala ćwicznia, wiadukt, no i powstaje nowy parking na około sto samochodów. Ale zanim pojawi się hejt na tych wszystkich portalach, to zaapeluję właśnie do ciebie, odbiorco tej rolki, który pewnie powiesz, że ten parking jest daleko od centrum, bo się po prostu przyzwyczaiłeś, że samochodem trzeba wjechać do klatki schodowej. A to nie tak. To ci tylko powiem, że z tego parkingu do ścisłego centrum jest jakieś pięć minut. Wbrew pozorom ten parking będzie znakomitym rozwiązaniem nie tylko dla tych, którzy chcą dotrzeć do centrum miasta na piechotę, ale też na pobliski dworzec kolejowy. Zostawiacie auto i jedziecie w Polskę. I oto czekam na waszą argumentację. Czy to jest dobre rozwiązanie, czy też nie. No ale oczywiście uzasadniamy dlaczego. Pozdrawiam i do usłyszenia.